Cieplo24.pl.
Witam Państwa na kanale Cieplo24, nazywam się Michał Gawlikowski. Dzisiaj, jak się Państwo domyślają, widząc ten karton, jest to odcinek unboxingowy, czyli po prostu będę otwierał ten przepływowy podgrzewacz gazowy marki Ariston. Terma gazowa, różnie nazywana. Model Fast Evo X o kodzie 36 25 519. Czym charakteryzuje się ten piecyk, zanim go już będę otwierał? Jak to na Włochów przystało, piecyk jest w bardzo ładnym takim designie. Zresztą zobaczą go Państwo, jak go otworzę. Ma zapłon elektroniczny, moc 21,5 kW, co przekłada się na dość spory wydatek wody, czyli 11 litrów na minutę przy delcie 25, czyli jest ok. Dodatkowo Włosi wymyślili taki patent, czyli żeby była stabilna temperatura wody, jest tam po prostu taki wbudowany czujnik NTC. Waży niedużo, bo 10 kg, nie będę się tutaj mocno siłował, ale to jest ważne. Ten piecyk jest w bardzo atrakcyjnej w cenie. Dlatego w rankingu naszym na 2024 rok ten piecyk jest numer 2, czyli mocno na pudle. Więc powoli zabieram się do otwierania tego kartonu. Jeszcze tylko wspomnę, że wymiary kartonu: 66 długości, 36 szerokości, 27 głębokości. Więc nie pozostaje nic innego, jak tylko otworzyć i zobaczyć, co jest w środku. Już ściągnąłem te tasiemki zabezpieczające i co tutaj zobaczyłem? Przede wszystkim bardzo, i to naprawdę bardzo dobrze zabezpieczony piecyk do transportu. Proszę zobaczyć, on jest cały, dosłownie cały, z każdej strony obudowany w bardzo takim grubej obudowie styropianowej. To się w ogóle nie zdarza w piecykach, a już któryś piecyk otwieramy. I co jest jeszcze? Dlatego ten karton położyłem tutaj po tej stronie. Z tyłu kartonu, proszę go nie wyrzucać, tam właśnie jest szablon, umieszczony szablon. Jak odpowiednio rozmieścić układ, gdzie wywiercić dziury i tak dalej. Przydatny element. Ariston to praktykuje. No to dobra, to co? Otwieram go dalej. To zabieram się do otwierania. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem tej obudowy. Powoduje to tak dobrze zabezpieczony piecyk, że nie ma szans, żeby ten piecyk przyjechał do Państwa jakiś uszkodzony. To jest naprawdę rewelacyjna sprawa. Tak zabezpieczony. Co tutaj mamy? Folijkę na pokrętełku, elegancko i tak dalej. No i tutaj co mamy w środku? Klasę energetyczną, to jest zawsze pewnie wymagane. Kartę gwarancyjną. Dodatkowo jakaś kartka w różnych językach. Nie będę czytał. I co my tutaj mamy? Taką skróconą instrukcję montażu, jak widać, obrazkową. Dodatkowo kolejna karteczka, pewnie o gwarancji, i instrukcja dla użytkownika. To jest taka grubsza troszeczkę książeczka. Jak widać, co robić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest w opakowaniu. Dobra. Podnoszę go. Tutaj, jak widać, jest jeszcze listwa umiejscowiona w tym styropianie. No, folię to trzeba ściągnąć. Dobra. Tak sobie położę ten piecyk. Poleciało. <laughs> Ale na szczęście sam karton. Styropian. No i tak. Tak wygląda piecyk w pełnej okazałości. Z góry, z dołu i z tyłu. Nie chcę go postawić, bo tam są te dolne przyłącza. Więc postawię go. O! Tak. Tutaj z góry, jak widać, jakby piecyk pracował, to widać taki płomyczek. To jest taka dziurka i tutaj będzie widać, czy płomyczek, czy piecyk pracuje, czy nie. No, bardzo ładny, naprawdę, podoba mi się. A zabezpieczenie rewelacja. Na koniec chciałem jeszcze powiedzieć Państwu bardzo istotną rzecz, która jest tutaj w piecyku, a nie powiedziałem jej wcześniej, czyli wylot spalin. On jest tutaj, wiadomo, w górnej części o średnicy FI 110. To, żeby Państwo wiedzieli, jaką rurę odpowiednią trzeba tutaj do piecyka zastosować. Jaka cena?
Właśnie pojawił się kod QR. Zeskanując go, dowiecie się Państwo, jaka aktualnie cena jest za ten piecyk, a jest naprawdę bardzo atrakcyjna, więc serdecznie polecam zakup tego urządzenia. Jeśli się podoba Państwu ten odcinek, to dajcie nam motywacyjną łapkę w górę na Facebooku, YouTube lub serduszko na Instagramie. Można subskrybować nasz kanał, klikając dzwoneczek i wtedy dostajecie Państwo dodatkowe rabaty. Musicie nam tylko wysłać maila, że nas subskrybujecie na info@cieplo24.pl i my w wiadomości zwrotnej przesyłamy specjalny kod rabatowy do wykorzystania przy zamówieniu w naszym sklepie. I to już naprawdę już koniec. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was wszystkich. Michał Gawlikowski.
Sklep internetowy cieplo24.pl. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.